Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W świecie Wiedźminów ci brutalni łowcy mimo swojej przydatności względem rozwiązywania problemów wysoko i nisko urodzonych, związanych z wszelakimi maszkarami przemieszczającymi się po całym kontynencie, nie cieszyli się popularnością i byli raczej obiektem drwin, jak i społecznej agresji nienawiści. Uprzedzenie, jakim byli obdarowywani przez mieszkańców różnorakich siedliszczy, powodowało, że często padali ofiarą fałszywych oskarżeń lub nadinterpretacji wydarzeń, z jakimi byli związani. Z powodu swojej odmienności ciężko było im przeciwstawić się osądom, przez to ginęli lub byli prześladowani. Dzisiaj opowiem wam, dlaczego Geralt nazywany był wśród pospólstwa rzeźnikiem z Blaviken. Posłuchajcie. Aby dobrze zagłębić się w historię, musimy sięgnąć swym wzrokiem do królestwa Crayden. Tam na świat przyszła córka Fredefalka Renfri, która była solą wokół macoszy Aridei. Jako nowa żona ojca Renfri Aridea postanowiła pozbyć się więc konkurencji względem swoich dzieci, wykorzystując przepowiednie przekleństwa Czarnego Słońca. Mag Stregobor na polecenie przybranej matki przeprowadził na młodej Renfri testy potwierdzające, jakoby była mutantką, która miałaby być jednym ze zwiastunów przybycia demona Lilith. Aridea, mając potwierdzenie u doświadczonego kowirskiego mistrza iluzji, wysłała Renfri z łowczym do lasu, który, litując się nad młodą panną, darował jej życie. Jednak na odchodne postanowił ją splugawić i okraść, co jednak szybko pożałował, gdyż padł martwy podczas dokonywania swojego niecnego uczynku. Od tamtej pory Renfri, przepełniona nienawiścią, polowała na Stregobora, szukając zemsty za to, co jej uczynił. W końcu zyskała nawet kompanów, którzy wiernie dotrzymywali jej towarzystwa. W pewnym momencie, będąc w Blaviken, chciała wywabić Stregobora ze swojej wieży. Pomyślała, że weźmie za zakładników mieszkańców, których zabije, jeśli mag nie wyjdzie ze swojej kryjówki. Pech chciał, że w pobliżu znalazł się Wiedźmin, który chciał rozwiązać tę sytuację, a poniekąd został do tego po prostu przymuszony. Udając się do Stregobora, próbował go nakłonić, aby porozmawiał z Renfri dla dobra ludu, jednak ten odmówił. Nie mając innych możliwości, Geralt, chcąc ratować niewinnych, udał się na plac, gdzie zaatakował zbrojnych towarzyszy Renfri, a potem ją samą, która mimo ostrzeżeń Geralta postanowiła walczyć. W ten sposób w obecności nieświadomych wieśniaków Geralt zabił drużynę Renfri wraz z nią samą, a pospólstwo, nie wiedząc, że Wiedźmin ich tak naprawdę ocalił, oczywiście z gniewem zaczęło wyzywać Wiedźmina od morderców. Jedynie wójt wsi Blaviken Kaldemain, mając jako taką świadomość całej sytuacji, postanowił wygnać Wiedźmina z osady i przestrzec go, aby nigdy nie wracał. W ten sposób ocalił go przed linczem, który wisiał na włosku. Po tamtych wydarzeniach, mimo że Wiedźmin chciał uratować niewinnych, został osądzony jako bezduszny morderca, nazywany przez wieśniaków rzeźnikiem z Blaviken.
Widzicie więc, że przez opinię całego gremium Wiedźminów nawet ich teoretycznie dobre intencje kończyły się osądzeniem i przypisywaniem niecnych czynów. Dobre intencje Geralta poskutkowały uznaniem go za mordercę niewinnych, który nie miał skrupułów przed zabiciem ludzi stojących mu na drodze. Wieść o tych wydarzeniach ruszyła przed siebie, dlatego też nawet w odległych miejscowościach duża część chłopstwa patrzyła na Białego Wilka z ukosa. Jeśli podobała wam się skrócona opowieść ze świata Wiedźmina, dajcie mi znać, czy chcecie więcej takich historii na kanale. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!